Amazing.
Hej, dzisiaj pokażemy Wam Ski Center Latemar. Wystartowaliśmy z Predazzo, za chwilę przejedziemy do Pampeago, a później na Obereggen. Let's check! Architektoniczna perełka wystająca z gór. Pyszne jedzenie, fajne napoje. Warto się zatrzymać. 48 km tras obsługuje 18 komfortowych wyciągów. Do tego tor saneczkowy, mega snow park oraz Alpine Coaster. Trasy są maksymalnie do 2400, co już gwarantuje bardzo dobry warun. To jest akurat północny stok. Często tam możemy nawet sobie pojeździć freeride. Mega ośrodek dla całych rodzin. Spoko. Prośba, daj łapkę w górę, pozytywny komentarz i subika z dzwoneczkiem. Dzięki. Podsumowując, bardzo fajny ośrodek dla rodzin, niezły dla dobrych narciarzy, czasem zdarzy się freeride, freestyle super i niezłe apreski. Czy ośrodek zasługuje na Amazing Certyfikat? Jak najbardziej.
Amazing.